Witam wszystkich bardzo serdecznie z powrotem na moim kanale. E, tak, kurczę, jestem. E, jak mówiłem wcześniej, jest mnie trochę mniej, ale raz w tygodniu staram się nagrać vloga. Teraz będę miał więcej czasu, więc może będzie troszeczkę luźniej. E, no, zobaczymy. Ale dzisiaj, kurde, treningowo. Oczywiście, że treningowo. Wczoraj byłem na siłowni, robię sobie pusha, upper i kurczę, zauważyłem, że tam na siłowni, gdzie jeżdżę dalej, tu kupili kupę, kupę nowego sprzętu na plecy, więc dzisiaj jadę testować. Raczej nie testować, bo już trenowałem na tych maszynach, ale będzie chyba dzisiaj fajny trening pleców. Yy, raczej no na pewno będzie fajny, także... No ale nic, na razie dopiero co wstałem, tam sobie od razu wstałem, zszedłem sobie na dół, zarzuciłem sobie płatki owsiane i ryżowe, żeby mi się tam już, już powoli same robiły, sobie dochodziły, zalałem je wodą, a teraz moja poranna suplementacja. No także jeśli chodzi o moje suple, ja mam takie coś. Pum, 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 nie wiem czy widać. O. Mam takie sobie pudełeczka na siedem dni, więc sobie zawsze w niedzielę uzupełniam zapas na siedem dni, żeby nie zapominać i nie kombinować rano gdzieś do pracy, jak idę, nie wstawać i nie wybierać z tych tabletek, bo tutaj przyjmuję omega trzy, witaminę D trzy, yy, leki na tarczycę, bo mam tarczycę chorą już od parunastu, parunastu lat chyba. No i coś na ciśnienie i to jest moja ran, codzienna poranna suplementacja. No, a teraz zabieram się za y, dopieszczanie mojego posiłku przedtreningowego. No i kurde, jak możecie widzieć, moje oko krwawi normalnie. Wyrosło mi coś na powiece już parę tygodni temu. Można było to nawet zauważyć na vlogach. Jakaś krostka, myślałem, że mi się jakaś krostka zrobiła, coś mi kapnęła, jakaś brudna woda czy coś. Ale poszedłem do jakiejś pani, yy, kto się zajmuje wycinaniem i usuwaniem różnych takich kurde znamion na, na skórze. Powiedziała, że to chyba trzeba konsultować z chirurgiem, więc czeka mnie e, zabawa z angielską służbą zdrowia. Niestety. Dobra, idę na dół e, robić szamkę. No, szamka gotowa, wszystko już takie fajne, ustudzone. Tutaj tak to wygląda. Płatki ryżowe, płatki owsiane, płatki owsiane przed treningiem, ryżowe po. A dlatego, bo mi brakło płatków owsianych, a jakoś teraz mam na nie smaka, bo tam parę tygodni temu mi się bardzo znudziły, więc leciały tylko płatki ryżowe, teraz zamianka, na razie mi brakło, wystarczyło mi tylko na jeden posiłek, także taka sytuacja. <laughs> To jeszcze sobie dorzucę banana do jednego, do drugiego posiłku, także sobie teraz szamię przedtreningowy, no i lecę na trening. Powiem wam, że gdzieś mi wpadł głupi pomysł do głowy, żeby zacząć wrócić do wyciskania na ławę, bo myślę, kurde, chciałem sobie wycisnąć sto osiemdziesiąt na klatę, także myślałem, że wrócę sobie do tego wyciskania na ławce dwa, dwa, trzy miesiące i, i pójdzie, nie? No może by i poszło, ale kurde, po trzech tygodniach już mnie tak bark boli, że aż ciężko mi tak Yy, rękę podnieść, nie? No, ja pierdykam, ja to mam jakieś P H. No mówiłem wam, dla mnie ława na prostej sztandze nie ma opcji w ogóle, to ćwiczenie nawet nie krzywie klatki, jak je robię za bardzo, no niestety. A szkoda, bo chciałem sobie wycisnąć sto osiemdziesiąt na klatę, taką życiówkę, nie? No ale mam za to jakieś fajne maszyny, które mogę wykorzystać, no i hantle, za to hantle mogę cisnąć, więc plan jest na ten rok sześćdziesiąt kilo hantlej, żeby sobie poszarpać. No na razie lecą pięćdziesiąt osiem kilogramów na sześć powtórzeń, także sześćdziesiątki niedługo będą leciały. Także może to zobaczycie. No, a jak na razie to zabieram się za tą szamkę. Czek był ostatnio. Jedzenie bez zmian, chociaż zastanawiam się dzisiaj, czy nie pchnąć delikatnie jedzenia, bo no waga tak sto trzy się zatrzymała, sto trzy, sto cztery, tak wiecie, tak w granicach, to też jest zależne od tego, czy pracuję i kiedy robię czeka. Czeka robię zawsze w piątek, no ale raz jestem przed pracą, raz jestem po pracy, bo raz nocki, raz dniówki pracuję, no i to jest takie yy, miksy. Ale myślę, żeby jednak delikatnie pchnąć to jedzenie, delikatnie tą wagę zatrzymać, jeszcze, jeszcze pchać. Sporo miejsca, bo, bo wam powiem, że w dni treningowe jest trzysta czterdzieści gram węglowodanów, yy, dwieście sześćdziesiąt gram białka i, i dwadzieścia gram tłuszczy, ale to zliczone tylko tak, takim starym <laughs> oldschoolowo, bo tam ogólnie białko to wychodzi ponad trzysta, no i tak dalej. No to nie jest jakoś mega dużo, kurde, jak dla mnie, szczególnie jeśli chodzi o węgle, bo u mnie tylko węglowodany tak naprawdę się zmieniają w diecie, więc no spokojnie mógłbym jeść siedemset, ale u mnie jest taki problem, że kurde, jem czysto jak na redukcji, podnoszę kalorie i się zaczynam ulewać i nie jest to za bardzo jakieś fajnie optymalne. No ale chyba czas najwyższy, bo zostało niewiele jeszcze tygodni, bo tak do pierwszego stycznia jest push, potem taki delikatny przedprepowy okres czterech tygodni i ciśniemy prepa. Także nic, koniec gadania, bo już mi się odpaliła jakaś katarynka wewnętrzna. Także zaczynam jeść i widzimy się chyba już z treningu. Dobra, jestem, zaczynam <laughs> apel. Muza napierdziela. Grubo, taka dziewczyna jest na, na recepcji, dziś taka totalnie metalowa, cała podzielana. Dobra, lecimy. Problem z tą maszyną jest to, że jest bardzo dobra, ale nie można tu dać zbyt dużo ciężaru, bo mam tu pięć dwudziestek i mam jeszcze dwa pegi wolne, ale nie mogę tutaj dać nic, bo nie, nie wejdzie nawet dycha, muszę piątki wsadzać. Sami możecie zobaczyć kątem kamery, że no dużo już tu nie zdziałam z ciężarem.
Ale to w zupełności wystarczy. No, w końcu mam co chciałem, a jest to Arsenal. Proszę Państwa, T-bar row, tylko się tu zwiąże i lecimy. Niestety, kurwa, muzyka mnie dziś nie rozpieszcza. W sensie lubię taką muzykę, ale będzie ciężko na tym vlogu. O, kurwa. O kurwa, jakie to ciężkie. No, trzeba zmniejszyć. Widzicie, maszyna maszynie nierówna. Na T-bar Atlantisie robię sto, sto dwadzieścia kilo. Tutaj czterdzieści. Mam problem, nie? No nic, ale sobie trochę inaczej pomacham. O, dwie serie zrobione. Dwie robocze były tam, dwie robocze tu. Teraz zrobimy sobie wiosło jedną ręką. Cholera. Ale się tu zmachałem. Ja pierdykam. Dobra, ostatnio robię taki wariant single leg row, single leg, single e, lat row. Nie muszę tu zakładać chuj wiele ciężaru. A to jest dość ciężka maszyna. I fajnie wchodzi <laughs> w sumie.
Powiem wam, tak ta muza grała, że nie dało się nic powiedzieć. Dlatego dźwięk był off. Teraz trzy serie biceps i idę do domu, bo mam dość, powiem wam, skatowałem się tu poza kamerą totalnie. Uwielbiam tą maszynę. Każde ramię działa osobno, pamiętajcie. No nic. Zrobię sobie też dwie serie. Chyba zrobię łydki, bo jutro mam nogi na elit. A jest tak gównianie tam teraz. Wszystko jest popsute, więc łydek nawet nie da rady zrobić. Więc sobie zrobię tutaj łydki. Widzimy się pewnie w samochodzie. Jeszcze sobie skoczę do sklepu. Ale to za chwilę. Co to był za trening, moi drodzy? Jestem. No trochę tam poza kamerą dawałem sobie, w, że tak powiem, w kość. <laughs> Nie oszczędzałem się dzisiaj, jeśli chodzi o, o plecy. O kurde. Nowe tam maszyny, ten Arsenal trochę mnie zaskoczył, że jest to aż tak ciężka maszyna. Nie będę ukrywał. <laughs> Myślałem, że sobie tam, kurde, bardziej z tym lepiej poradzę, bo na innej siłowni robiłem tylko Arsenala i nie była aż tak ciężka, no ale no nic. I tak to nie ma i tak takiego znaczenia. To jeden, jedna, jeden ciul, czy kurde wziąłem sto kilogramów w sztabkach, czy po prostu tak dźwignia spowodowała, że więcej niż czterdzieści kilogramów nie mogłem tam założyć. Praca została wykonana tak czy siak. Czuję te plecy. Ten hammer, który robiłem na plecy ostatni jest nowy. Mamy taki sam na Elite. Większość siłowni go ma, ale ten widać, że to jest nowy, nowy, nowa generacja. Naprawdę, kurde, tak maszynka fajnie chodzi. Leciutko, gładziutko. No i fajnie, żadnych takich oporów, nic nie kuje, nic nie strzyka, wiecie co, nie trzeba się jakoś układać specjalnie. Super, super. No a teraz zaczynam tutaj jeść mój potreningowy posiłek, e, jakieś czterdzieści minut drogi do domku i robimy całą szamę na jutro, bo jutro nogi, praca niestety, ale już niedługo, kurde, sobie odpocznę. Mam, mam jakiś tam dzień, parę dni urlopu, także sobie potrenuję i ponagrywam w spokoju i oczywiście pogram, bo zacząłem mocno grać w Ligę, w Ligę Legend. <laughs> Powrót do korzeni, no ale nic to nie o tym.
Eee, idę, idę, kurde, tak się idę. Zaczynam jeść, bo już jestem głodny. O, także widzimy się pewnie w domu. Dobrze, także wróciłem, ogarnąłem się, byłem na delikatnych zakupach, zanim oczywiście tam jadłem wcześniej, ale to już widzieliście. Tutaj produkcja mojej kury się robi. Mam jakiś fajny tip. Ostatnio gdzieś tam podsłyszałem, żeby do airfryera wrzucić sobie brokuły i podsmażyć zamiast je gotować, bo podobno wychodzą kozak. Także zaraz to będę testował i dam wam znać, czy warto to w ogóle próbować. Kurde, lekka awaria się stała, bo spaliłem brokuła. Ale kalafior wyszedł dobry i jest spoko. Także chyba warzywa wrócą do jadłospisu, bo będę je robił teraz w airfryerze. Także brokuł kozak, ale za dużo czasu. dwanaście minut się działo i to chyba za długo. Zapomniałem w ogóle, że to mam w airfryerze. Ale kurde, no jest spoczko, spoczko, no fajny tip. Spryskać trochę takim sprayem, yy, jak pamem, czy jakimś takim, wiecie, że trochę tu ma jedna kaloria na jednego spraya i będzie gites, nie? Także no, fajnie, fajnie, na pewno będzie przydatne w prepie, żeby sobie tak, one fajnie chrupią, fajnie chrupią. Także, no, kurde, spoko, myślałem, że będą surowe. No, tak teraz będą pieczone warzywka. Tu już mi się kurka powoli robi. Upaczkane wszystko dookoła, no ale kurka już się też powoli dosmaża. Muszę jeszcze jedną porcję zrobić, w sensie jedną porcję, tu jest kilogram. Jeszcze jeden kilogram muszę sobie zrobić. Okej, wszystko porobione, szamka porobiona, już się robi ciemno. Zaczynam montować ten film i będę powoli kończył tego vloga, bo nie chcę przekraczać jakiegoś pułapu czasowego. Ale kurde, powiem wam, że co do brokuła, no to kozak, nie? Ale muszę wyczaić jeszcze sobie yy, podokręcać yy, czasy tego pieczenia, bo yy, moja kuzynka kupiła sobie też airfryera i na przykład ona robi kurę, to jej wychodzi dużo czasu mniej niż mój, więc mój może już jest po prostu przestarzały. Nie wiem, no ale o tym kiedy indziej. Tak przeglądałem sobie kalendarz na zawody na następny rok i powiem wam, że strasznie chciałem wystartować na początku roku, jeśli się uda, oczywiście jeśli zdrowie pozwoli. No te plecy raczej mi pozwolą, potrafię ominąć tą kontuzję, na pewno jakaś tam część mojej sylwetki na temu cierpi, bo niektórych ćwiczeń na plecy fajnych nie mogę robić, ciężkich, albo na przykład tego z nogami może być kłopot. Nie jakiś mega mocny, ale obawiam się, że może być delikatny, może nie regres, ale nie będzie takiego wielkiego progresu. I też się martwię o to, że może jak się to zapisać. Mam przeczucie, że będę kurde trzy weeks out i mi wypieprzy przepuklinę pępkową. Ona ogólnie jest. Jeszcze jest za mała do operacji. W sensie prywatnie mógłbym ją zrobić, ale tam powiedzieli, że na służbę zdrowia mi ją zoperują, tylko że musi być chyba jeszcze milimetr czy półtora milimetra większa, więc <laughs> też się zaczynam obawiać, że w takim momencie, kiedy to będzie bardzo dla mnie ważne, wyskoczy jakiś bąbel, nie? Ale i tak wystartuję, nie? Chyba mnie nic nie zatrzyma. Mam nadzieję tym razem. I będzie, kurde, Regionals w marcu.
i Pro Qualifier, więc chciałbym wystartować na takich dwóch zawodach, jeśli się odbędą w marcu. Przypuszczam, że kalendarz będzie podobny jak był w tym roku, więc taki chyba jest na razie plan. Marzec, więc prepa zaczynam już w grudniu, także grudzień, już delikatnie schodzę, z czego mam zejść. Wchodzę na taki już delikatną redukcję i już po nowym roku ruszamy na pełnej, żeby to dociąć. Tak, taki jest oczywiście plan. Zobaczymy, jak to się potoczy. No, jestem dobrej myśli, także chcę zobaczyć, gdzie jest moje miejsce w szeregu i w razie W coś jakby się działo z tym brzuchem, z tą przepukliną, to będę miał czas, żeby to naprawić do września i zobaczyć na jakimś Pro Qualifierze, czy jestem w jakiejś top sześć, chociaż czy jestem poza pierwszą piątką. No, chcę zobaczyć po prostu, gdzie ta moja sylwetka się znajdzie w szeregu i będę miał jakieś takie spojrzenie, do jakiej kategorii ogólnie bardziej pasuje, jeśli to będzie klasyk, czy po prostu trzeba już dokładać gdzieś w ten bodybuilding dwa dwanaście, bo na normalny bodybuilding w moim wzroście nie ma szans, żebym się zmieścił w wagę. No, osiemdziesiąt dziewięć kilogramów tam jest, albo dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt jeden w klasyku, jak tak delikatnie się wyciągnę, bo mam metr siedemdziesiąt pięć, a metr siedemdziesiąt pięć i trzy centymetry, metr siedemdziesiąt pięć i trzy, no to już jest taka większa kategoria wagowa, że jest dziewięćdziesiąt jeden kilo osiemset chyba. No, także będę w to celował, zobaczymy. Jestem dobrej myśli, jestem też nakręcony, bo teraz w ten weekend jest mister Olimpia, zawody i e, oglądamy z moim się tak nakręciliśmy, oboje będziemy chcieli wystartować i się sprawdzić. E, mam też kilku klientów, którzy też chcą celować w ten początek roku i byłoby bardzo fajnie zrobić sobie jakąś fajną fotkę razem, kurde, wszyscy w formach, e, może nawet dzielić scenę z podopiecznymi, to by było mega super. No, także na dziś to koniec. E, pewnie będziemy się widzieć częściej e, teraz, postaram się vlogować. Mam teraz luźniejszy czas w pracy, pracuję tylko dwa dni, potem mam siedem wolnego, bla bla bla, także jest spoczko. Postaram się na nowo wrócić na jakieś vlogowanie i może pojeździmy po jakichś siłowniach, to się jeszcze okaże. Także dzięki, że jesteście. Widzimy się w kolejnym vlogu. Na razie, trzymajcie się.